Kibice Arsenalu na wygranie długo wyczekiwanej Premier League czekają 19 lat. The Gunners zdążyli już zatęsknić za smakiem wygrania Ligi Angielskiej, a te ostatnie lata w historii Arsenalu raczej należały do tych chudszych. Z wielkiej piłki zdążyli wycofać się już lata temu, bo ostatni sezon, w jakim Arsenal zjawił się w Lidze Mistrzów, to 2016-2017. Kibice z Emirates Stadium na Champions League czekają już ponad 6 lat. Wszystko wskazuje na to, że obecny sezon przejdzie do historii nie tylko kanonierów, a całej brytyjskiej piłki i Arsenal rodem Leicester City sprzed laty stanie się sensacyjnym triumfatorem Ligi Angielskiej. No bo kto poważnie typowałby ich w roli faworyta do podniesienia tego trofeum jeszcze przed sezonem? Dzisiaj kanonierzy mają 5-punktową przewagę nad drugim Manchesterem City, a mimo to dalej wielu w końcowy sukces Arsenalu nie wierzy, bo chociażby bukmacherzy typują, że to Manchester City ma większe szanse od londyńskiej drużyny. Za ojca sukcesu uważa się Mikela Artetę, który to całkowicie odmienił oblicze gry Arsenalu. Jego początki trenerskie wcale nie były jednak takie kolorowe. Tuż po zakończeniu swojej piłkarskiej kariery Arteta postanowił iść w kierunku bycia trenerem. Bardzo rozsądnie, bo nie dokonał pochopnej decyzji, jak wielu jego kolegów po fachu w przeszłości. Mikel zdecydował się, że na start zostanie asystentem trenera, by jak najbardziej się da móc czerpać wiedzę z bardzo bliska. Propozycję dołączenia do sztabu dostawał nie od byle kogo, bo m.in. w swoich szeregach chciał mieć go Mauricio Pochettino, a Arsene Wenger proponował mu pracę w rezerwach klubu. Mikel wybrał jednak swojego rodaka, przez wielu uważanego za najlepszego trenera na świecie, Pepa Guardiolę. Do drużyny Manchesteru City trafił latem 2016 roku, a miejsce na ławce trenerskiej grzał do momentu oficjalnie złożonej propozycji przez Arsenal. W Manchesterze City pod skrzydłami Pepa Guardioli udało mu się dwukrotnie zdobyć Premier League, raz Puchar Anglii oraz dwa puchary EFL. Przez dokładnie jeden mecz prowadził drużynę nawet samodzielnie, ale tego debiutu nie może zaliczyć do najbardziej udanych. Arteta samodzielny debiut na ławce Man City odbył 19 września 2018 roku, gdzie rozegrał mecz grupowy Ligi Mistrzów, w którym poległ na drużynę Olympique Lyon 2-1. Kończąc swoją funkcję asystenta i przechodząc do The Gunners, trzeba przyznać, że Mikel Arteta był dla tamtejszych kibiców wielką niewiadomą. Choć ci oczywiście byli pełni nadziei oraz dawali pełne wsparcie trenerowi. W końcu wyrastał on spod skrzydeł Guardioli, wcześniej był legendą klubu, rozumiał jego filozofię, nie był gościem z przypadku. Arteta zakończył swoją piłkarską karierę, kończąc jego kontrakt z londyńską drużyną. Reprezentował on ich barwy przez prawie 5 lat. Idealnie znał cały klub od podszewki. Jako piłkarz pełnił bardzo ważną rolę dla Arsenalu, bo przez długi czas był on ich kapitanem. Przechodząc do szatni kanonierów, był w tamtym momencie najmłodszym trenerem w całej lidze, a o panującym wtedy kryzysie twierdził, że klub stracił starą wielką pasję, a zawodnicy nie mają już takiego głodu wygrywania, jak mieli kiedyś. Trener Arteta kładł bardzo duży nacisk na mentalny aspekt. Do kanonierów trafił w nie najbardziej trafnym momencie. Klub był pogrążony w konflikcie z główną gwiazdą zarabiającą krocie jak na jego możliwości, Mesutem Özilem. A w lidze też nie prezentowali formy najwyższych lotów, w końcu z jakiegoś powodu Unai Emery został wcześniej zwolniony. Zawsze przejmowanie drużyny od środka sezonu nie jest łatwe, a tym wyzwanie się zwiększa, jeśli posiadasz tak nikłe doświadczenie trenerskie jak wtedy posiadał Arteta. Przez pierwsze pół roku w klubie można było zauważyć sporą poprawę. Styl gry mógł zaczynać się podobać, widać było, że Arteta miał swój plan na tą drużynę, kluczem miał okazać się czas, przecież w kilka tygodni ciężko drastyczną zmianę stylu gry. Z czasem coś zaczynało się tam rzeźbić, ale nikt nie wymagał cudów od nowo powstającej wizji. W końcu ówczesny trener nie dysponował chociażby żadnymi wzmocnieniami, które przy drastycznych zmianach stylu gry zazwyczaj okazują się kluczowe. Pierwsze pół roku Arteta na ławce trenerskiej Arsenalu zakończył na nikłym 8. miejscu, za to udało mu się zdobyć FA Cup i został tym samym pierwszym trenerem, który wygrał to trofeum dla Arsenalu zarówno jako trener, jak i jego kapitan. Warto jeszcze tu podkreślić to, że kanonierzy mieli naprawdę bardzo ciężką drabinkę i nie można mówić tu o dozie szczęścia. Trafiali od samego początku aż do samego końca na same mocne drużyny. W finale zmierzyli się z Chelsea i mecz wygrali 2-1. Słabe miejsce w lidze zostało mu wybaczone, bo to nie w końcu jego wina, że poprzednik średnio sobie radził. Następny sezon miał być tak naprawdę prawdziwą weryfikacją umiejętności Hiszpana. Do klubu trafił Martin Ødegaard z Realu Madryt, który okazał się na tyle trafnym transferem, że do dziś bryluje w drużynie The Gunners i jest jednym z ich głównych filarów trzymających całą drużynę. W obecnym sezonie rozegrał 96% meczów w wejściowej jedenastce w Premier League. Do transferów dołączył również Thomas Partey z Atletico Madryt, ale to nie w przyjściach do klubu działo się najwięcej. Klub po wielu latach opuścił Mesut Özil. W przeszłości bardzo się bano zrezygnować z króla asyst, bo ten był chodzącym, potężnym marketingiem dla drużyny Arsenalu. Posiadał ogromną rozpoznawalność i docierał do kibiców z najróżniejszych zakątków świata. Gdy Mesut Özil opuszczał szeregi Realu Madryt, to poza sportowym wyzwaniem motywował go bardzo spory kontrakt. W Arsenalu nie był jednym z wielu, to on był główną gwiazdą kanonierów. Wiadoma sytuacja na świecie w 2020 roku doprowadziła do tego, że klub był zmuszony prosić swoich piłkarzy o obniżenie swoich pensji, na co nie chciał się zgodzić Özil. Arteta uznał to za brak solidarności z kolegami i od tego momentu popadł z Niemcem w konflikt. Özil początkowo po przejęciu sterów w Londynie przez Hiszpana dostał drugą szansę. Pod wodzą Artety rozegrał w czerwonej koszulce 10 spotkań i na tej sumie się skończyło. Özil miał również swój konflikt z poprzednim trenerem. Wtedy Unai Emery zarzucił Niemcowi słabą formę, brak chęci do gry oraz motywacji i odsunął go również od składu. Odejście Niemca w późniejszym czasie zamiast stać się problemem, okazało się, że stało się ich tak naprawdę błogosławieństwem. Drużyna tylko mocniej się zżyła, a więcej minut dostali zawodnicy, którzy przy mistrzu świata z 2014 roku nie byliby w stanie tylu ich dostać. Sezon bez Özila skończyli również na słabym 8. miejscu i choć gra zaczynała wyglądać coraz lepiej, to władze Arsenalu jak i kibice zaczynali tracić do Hiszpana cierpliwość. W końcu czym jest sama ładna gra dla oka, jeżeli nie ma efektów? Arteta po swoim drugim sezonie był mocno nacenzurowany. Ten jednak cały czas powtarzał swoją mantrę i zapewniał wszystkich, że potrzebuje jedynie czasu, a na grę Arsenalu trzeba będzie poczekać, bo to wciąż rozwijający się proces. W przyspieszeniu jego rozwoju miały pomóc transfery. Trzeba to oddać Mikelowi, że idealnie dobiera sobie cały czas zawodników pod siebie i zazwyczaj każdy z transferów okazuje się sporym sukcesem, a nie transferowym fiaskiem. Tak było też i podczas tego okienka transferowego, bo do klubu trafił Ben White, który dzisiaj w Premier League ma rozegrane 93% minut, jest ostoją prawej strony Arsenalu, a z tą stroną The Gunners zawsze mieli swoje problemy, jednak luka została idealnie uzupełniona przez trenera kanonierów. Ben to jeden z tych zawodników, bez których cała drużyna mogłaby szybko posypać się jak domek z kart. Ma on nieopisanie duży wkład w grę Arsenalu. Genialnie przeprowadzony transfer. Znowu jednak sporo działo się na wylocie z klubu, bo ten opuścił Aubameyang. Odejście Auby było pokazaniem przez Artetę, że nikt w klubie nie jest uprzywilejowany, jeżeli ktoś nie zasługuje na granie w ich barwach, to po prostu nie będzie w nich grał. Arteta zarzucił Gabończykowi brak zaangażowania w grę The Gunners, w czego konsekwencji odebrał mu opaskę kapitańską. O przyszłości Aubameyanga głównie zadecydowało to, że złamał on zasady dotyczące opuszczenia kraju, zrobił to w celach osobistych, nie informując wcześniej klubu, co bardzo nie spodobało się Mikelowi Artecie. Ci w konsekwencji wcześniej wymienionych sytuacji popadli w konflikt, a Aubameyang opuścił Emirates Stadium. Początek trzeciego sezonu Artety w Arsenalu zapowiadał się bardzo interesująco. Większą część sezonu spędzili w ścisłej czołówce top 4, a wszystko wskazywało na to, że po latach posuchy Arsenal wróci do elity. No niestety nie tym razem. Dosłownie pod sam koniec sezonu kanonierom kilkukrotnie podwinęła się noga, przez co w konsekwencji skończyli sezon na piątym miejscu, tracąc zaledwie pechowe 2 punkty do czwartego miejsca, dającego awans do Ligi Mistrzów. Kibice czuli w swoich sercach ogromny żal, ale apetyt na Emirates Stadium tylko rósł. Gra zaczynała wyglądać coraz lepiej, kibice coraz bardziej kupowali wizję Artety, a w klubie w końcu od kilkunastu dobrych lat widać było solidny projekt sportowy z ogromnym potencjałem. Kluczowe okazało się ostatnie okno transferowe. Do Arsenalu trafili zawodnicy, którzy w genialny sposób uzupełniali skład i wizję Mikela Artety. Do klubu trafili Fabio Vieira, Aleksander Zinchenko oraz Gabriel Jesus. Maszyna ruszyła na maksa, a Arsenal jak dobrze zaczął, tak nie widać, żeby miał obecnie skończyć. Są dzisiaj rewelacją Premier League, wciąż prowadzą w tabeli i radzą sobie wprost wyśmienicie na wyspach. Co ważne, mają za sobą już nie jeden kryzys, a mimo to dalej prowadzą w tabeli, co tylko pokazuje, jak mocno ta drużyna musi mieć mental, że nadal mimo to są w stanie dominować. Co ciekawe, Arsenal ma obecnie najlepszy bilans w meczu z całą top 6. Do top 6 należą Liverpool, Manchester City, Arsenal, Chelsea, Manchester United oraz Tottenham. Na 7 meczy rozegranych między sobą w tym sezonie Premier League, 5 wygrali kanonierzy i tylko dwukrotnie oddawali wyższość rywalom. W stylu gry Artety można bardzo mocno zauważyć filozofię podobną do tej Pepa Guardioli. Drużyna jest skupiona na posiadaniu piłki oraz intensywnym graniu. Bardzo często lubią grać na jeden kontakt. Taka ofensywna gra składa się na wiele bramek, jakie udaje się zdobywać Arsenalowi w tym sezonie. Znacznie polepszyli ten aspekt względem poprzedniego sezonu, a drużyna momentami wydaje się, jakby była zupełnie inna. Za wieloma bramkami stoi przede wszystkim bardzo silny atak. Arsenal choć przez lata miał dobrych snajperów, to jednak brakowało tego zgrania i dobrego dopasowania ich pod samą taktykę. Obecnie wygląda to fenomenalnie, biorąc pod uwagę 11 najlepszych strzelców na wyspach, aż trójka z nich to zawodnicy Arsenalu, a ci łącznie mają strzelone 32 bramki. Mowa tu o Sace, Odegaardzie oraz Martinellim. Nie byłoby to jednak wszystko możliwe, gdyby nie jeden z najważniejszych, o ile nie najważniejszy trybik układanki Artety. Xhaka. Szwajcar po dołączeniu Hiszpana do klubu zyskał drugie życie i jest elementem, bez którego po prostu Arsenal nie funkcjonuje. Stał się fenomenalnym rozgrywającym, który w pojedynkę potrafi zrobić ogromną różnicę.
Jak po ostatnich meczach Ligi Europy już wiemy, Arsenalowi zostało skupienie się tylko i wyłącznie na Premier League, z Ligi Europy odpadli po zaciętej walce w rzutach karnych ze Sportingiem Lizbona. Dla wielu kibiców może być to rozczarowanie, jednak odpuszczenie takich rozgrywek oznacza kompletną koncentrację tylko na Premier League. To może być właśnie sporą przewagą Arsenalu w walce o mistrzostwo. Manchester City ciągle marzy o Lidze Mistrzów. The Gunners muszą wykorzystać tę sytuację, bo kiedy jak nie teraz świętować mistrzostwo po prawie 20 latach. Arsenal zaczyna powoli wracać na sam szczyt. To, jak Mikel Arteta odmienił tą drużynę, jest wręcz niesamowite. Guardiola sam pod swoimi skrzydłami wyhodował sobie konkurenta, z którym obecnie musi rywalizować o najlepszą drużynę na wyspach. Przed Arsenalem jednak wciąż bardzo ciężkie zadanie. 5 oczek przewagi nad Manchesterem City, które od lat punktuje prawie zawsze bezproblemowo, to praktycznie żadna zaliczka. Muszą dowieść ten sezon do końca, a nie będzie łatwo.